<clears throat> A, jaki dzisiaj jest piękny dzień, żeby zagrać w Apeirofobię. Co? Co? Gdzie jest gra? Chwila. Continue. To jest Apeirophobia? Nowa gra? O co chodzi? No więc jak widzieliście, Apeirophobia była usunięta i chodzi o to, że konto głównego twórcy zostało usunięte z pewnych powodów i gra musiała zostać przeniesiona i więc teraz czas odzyskać moje checkpointy na różnych levelach. Dzisiaj gram sam. Czemu? Nie wiem, szczerze mówiąc. Gra! A myślałem, że to... A, ja myślałem, że to jest planszówka. Okej, nie wiedziałem, że to gra, co nie? Ej, wiecie co? Bo szczerze to ja się w sumie boję. Wiecie czemu? Nawet nie. Właśnie dlatego. Kamera odpalona. Akcja!
Action!
Akcja.
All right, cut, cut.
Okej, cięcie, cięcie. To było dobre.
That was good.
To było dobre, ziomki.
That was good, guys.
Dobra, to było dobre.
Yeah, that was good.
Myślę, że zrobimy szeroki
I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah?
ten. To ja, tak? Okej, jak dużo?
Okay, how much?
Troszkę więcej.
A little more.
A! Pa, jakie tłumaczenie. Kaszel, kaszel.
Hello?
Halo, halo. Czy ktoś tu jest?
Is anybody there?
Spoiler, nikogo nie ma. A się serio boję w sumie. Bo jest taki smiley, co nie? Nawet nie. Nie, no dobra, o. Się boję. Się bez kitu boję, kurno. Aha. Co to jest? Czekajcie. No. Hasz. O, wyjście. Ty, easy. Dobra. Mamy pierwszy level zaliczony, co nie? Przechodzimy teraz na level, bo to był level 0, co nie? Teraz jesteśmy na... Wait, czekaj, co? To nie jest wyjście? Gdzie ja jestem? Jak myślicie, że to jest Pipe Dreams? To nie jest Pipe Dreams. Znaczy, tutaj jest taka mała sekcja, gdzie to jest Pipe Dreams, ale to jest mała sekcja, co nie?
Teraz odkręcamy zawory. Tak jak w poprzednim odcinku, co nie? Wtedy. Dobra. Teraz rozpoczynamy działania. Kurde, ale tam powinien być, wiadomo, potwór, ale nie wiadomo, kiedy go spotkam, co nie? Kurde, ale szczerze to ja się boję, co nie? Się boję pewnego smilera. Ale ten level już. O, dobra. Czekajcie, bo wiecie co? Bo ja szczerze mówiąc nie chcę tracić żyć. To nie, bo wiecie, bo jestem ciekaw, jak daleko przejdę, kurde, w tej grze samemu. Na jednym save'ie i jak daleko przejdę z pięcioma rzeczami. 7. Nie wiecie, jak ja się boję, co nie? Ech. Światła. Już nawet nie wiem w sumie, ile zaworów. Ty, ej. To jest blisko. Czekajcie, gdzie on jest? Dobra, on tu idzie. Gdzie on jest? No nie wiem. Czekać. Ej, dobra. A! Kurda. Ej, dobra, nareszcie mam to ze sobą, nie było tak ciężko. To jest ten, tak. Jakbyście się zastanawiali, to to jest to, czego cały czas się bałem. Kurde, ej, nareszcie. Nareszcie dostałem tego jumpscare'a. Nie było tak. Kurde, czego ja się bałem, teraz mnie zastanawia szczerze. Jakiegoś ziomeczka, który tam po prostu se stoi i nic tak naprawdę się nie stało. No jak porównacie się sobie reakcję z dzisiejszego odcinka i reakcję z poprzedniego odcinka. Metnie. No to chyba widać pewną różnicę, co nie? Halo, tutaj nie. O, widzę, widzę, widzę. Widzę, widzę. Widzę. Tędy? Chyba tak. Dobra. Dobra, idziemy. To się liczy. Zobaczmy. W ogóle ja chyba jeszcze nie straciłem ani jednego życia. Aha, mamy tutaj poziom, w którym nic się nie robi, więc wiadomo, robimy tutaj taką, wiecie, cutscenkę liminalną.
Co to jest? Co to jest? Dobra, kochani, przyszliśmy do levelu trzeciego. Na tym levelu cel nasz, haczyk jest taki, co nie? Że mamy tutaj ten jakiś łeb dziwny, co nie? No i o co tu chodzi? Bo patrzcie, mamy tutaj mamy ucho i przekreślone oczy. Co to może oznaczać? Że potwór ma... Dobra, on tu zaraz wyjdzie, słyszycie? Tutaj tam jakiś growling potężny. No chodź. Dawaj, kozaku. Gdzie on jest, ten cwaniak? O. Dobra. Idź tam, będzie wszystko dobrze. I must be quiet. Właśnie tutaj podpisy. No ty nie gadaj, że to słyszysz. Dobra. Cwaniak. Dobra, byku. Mam tutaj. A ja to w sumie chyba jest byk, czy nie? Co? Co to za telefon? Taki chyba ambient, co nie? Mogę sobie... W sumie nie powinienem otwierać tych szaf. Panie. Panie, ty tu nie wchodź. Patrz, tu są prywatne pokoje. Te drzwi normalnie by były zamknięte, gdyby to było prawdziwe biuro, bo prawa zwierząt, bo to jest przecież zwykły piesek. Totalnie zwykły piesek. A nie zwykły piesek. Dobra. Więc sobie wejdę i on tutaj tak naprawdę, pamiętajcie, jak jesteście w pokoju, to on was nie zgarnie, nigdy on nie. Dobra, i ogólnie tutaj naszym celem jest kliknięcie. Nie trafiłem. Przycisku. Teraz kliknąłem przycisk i w każdym pokoju musimy kliknąć przycisk. Jak klikniemy wszystkie przyciski, to w korytarzu, z którego weszliśmy na poziom, te drzwi się otworzą.
Mogłyby być gdzieś indziej te drzwi, bo to szczerze mówiąc trochę dezorientujące, że tam jest ten właściwy exit. Mimo że przyciski klikamy tu. Wciąż możesz się zjumpscare'ować dosyć łatwo, no jakby nigdy nie jest tak, że cię zupełnie nie zaskoczy, co nie? Zawsze będzie krzyk jakiś taki, co nie? Może przesadziłem, może... No trochę przesadziłem, to też uważam. Teraz jeszcze to na kamerach mówię, że się bałem, a mógłby po prostu wyciąć momenty wszystkie i udawać, że wszystko jest super, ale nie. Ja nie jestem taki. Ja będę z wami szczery, ja się boję horrorów. Co nie? W sensie, że nie, może nie zawsze, no ale tak średnio sobie radzę z horrorami, co nie? Ale... Się no przesadziłem. Dobra. Ile już mamy przycisków? Chyba został nam ostatni przycisk. No, co nie, bo ja teraz wjeżdżam na 10... Nie, bo ja teraz... W trakcie jak to oglądacie, to ja jestem na wyjeździe na koloniach, co nie? Jak to nagrywam, to nie jestem, ale wy to oglądacie teraz, co nie? Teraz, kiedy jestem, więc... No, podejrzana sprawa, też tak uważam. Ej, dobra, on tu idzie przecież. Go nawet i ucieka. Dobra, łatwo. Aha, i tutaj schodzimy na dół. Do ścieków. Do ścieków, do w sensie starych filmów na moim kanale, co nie? Powoli będą znikać te stare filmy, ostrzegam. Zbierzmy sobie kulkę. Mamy 3 kulki. Jak na razie to wszystkie kulki mam. Zebrałem na każdym level. A, tutaj mamy taki level. Tutaj jest to kolejny level, na którym nie ma nic niebezpiecznego dosłownie, co nie? Kolejny. Po prostu totalnie bezpieczny level. Więc czas na cutscenkę. Ta woda wydaje się jakaś brudna. Co to jest? Czy to są lampy w kształcie okien? Myślałem, że już widziałem wszystko. Przejście. Po co są te baseny? Ktoś tu kiedyś pływał? Trochę dziwne.
Co? Czy ktoś kiedyś w ogóle siadał na tych ławkach? Po co to wszystko jest? A! No i super, ciuchy mokre. To zarobiście. Okej. Dobra. Może to nie jest wcale basen. Tylko jakieś oczyszczanie ścieków. Ale jak w takim miejscu w ogóle się wytwarzają ścieki? Co gdyby to wszystko się nie stało? Wyłączę latarkę. To wygląda podejrzanie. Dobra, skończyliśmy cutscenkę, mam nadzieję, że wam się te cutscenki podobają. W ogóle ciekawostka, jeśli wam się nie podobają, w sensie z tą ciekawostką to nie żebym was miał za głupich, ale wiecie, przypominam wam, że jeśli wam się nie podobają, to możecie napisać w komentarzach, że wam się nie podobają. I może już nie będę robił. Co nie? Dobra, ten level nie wygląda strasznie, ale chyba aż taki straszny nie jest. Kiedy znasz drogę. Tylko problem w tym, że ja nie jestem pewien, czy ja rzeczywiście znam drogę. Weź tutaj? Aha. A, czyli ja chyba znałem drogę. Z tego co widzę. A, i teraz interesujący level. Ty zmienili dźwięk alarmowy. A.
Aha, no i teraz, jak widzicie, przyszedłem tamten level. No i no, muszę przyznać, że choć nie jest to jakiś niewyobrażająco trudny level, to dosyć spoko jest to uczucie bycia gonionym, co nie? W levelu cel jest taki, że musimy... Dobra. Się skupię, a to nie jest przypadkiem takie wrażenie, że to koniec jest blisko. Kłamstwo. Patrzcie, tutaj levelu jest coś takiego, że musimy pozbierać kulki, co nie? Zbieramy kulki i jak zbierzemy kulki, to wtedy wpisujemy kod specjalny, co nie? Czyli, że wpisujemy coś takiego. Jak znajdujemy, zapisujemy wszystkie kulki, które znaleźliśmy i ten. Jak znajdziemy kulkę na przykład, to najpierw sprawdzamy czerwone kulki, więc najpierw wprowadzamy A amount, czyli B color code, więc example 1 to jest. Czyli najpierw wprowadzasz ilość, a potem ten identyfikator koloru, czyli na przykład czerwony to jest numer 1, co nie? Czyli wprowadzasz, ile jest czerwonych, na przykład 4 i wprowadzasz ten, jakiego koloru, co nie? Czyli 1. No i to też tak w kolejności, bo jest, no tutaj widzicie, jest priorytet też. No i co, najpierw wprowadzasz czerwony, zielony i też jak nie ma żadnego z jakiego, i też jak nie ma piłki w jakimś kolorze konkretnym, w jakimś kolorze, to też nie wpisujesz, że 0 ten, tylko po prostu ją pomijasz. 1 żółty, pomarańczowy, 1 czerwony, 1 fiolet. Jestem ciekaw, jak sobie z tą misją radzą daltoniści. Dobra, nie powinienem tego tak wesoło mówić, co nie? Może komuś było przykro, że nie może przejść misji, bo jest daltonistą. Zielony, niebieski. Chyba po prostu po jeden każdego koloru. Czerwonych jest jeden, jeden czerwony. Czyli, bo czerwony to jest jedynka. Potem mamy następny kolor zielony. Jeden zielony. Niebieski mam jeden niebieski. Pomarańczowy. Oho. No i wychodzi 3, 4, 17. Znaczy 34, 17. Nieważne, po prostu te numery, które powiedziałem. 3, 4, 17. Ej, oba. Puściło nas. Idziemy. W ogóle następny level to jest level, którego się boję, szczerze, co nie? Mi trochę za dobrze idzie w tym przechodzeniu. Teraz idziemy do wentów.
Jak można widzicie, jak ja speedrunuję wenty? Dlatego jestem najlepszym impostorem w Among Us. Jeszcze. Tam. Nadal. Chyba. Wiecie, po co klikam? Nie wiem, myślę, że szybciej przejdę, ale nie działa. Mam pewne pytanie. Jest za dużo cinematików, czy za mało cinematików? To mnie zastanawia. Napiszcie w komentarzach, bo czemu wy tych komentarzy nie piszecie? No, co jest? Halo, gdzie wyjście? O! Akurat, jak powiedziałem. No, oczywiście. Dobra, co my tu mamy? Przywróconą półkę na książki. Taki stolik fajny i kartony, które się naklipują. Pewnie niektórzy powiedzą, że to błąd, ale pewnie jak będzie spytał twórców. A w ogóle tutaj śmieszne, bo to są... <laughs> Haha. Pewnie jakiś gracz to czyta i może mieć... A dobra, to jest tylko level 0, co nie? A śmieszne, że tutaj są książki z tego w sumie chyba przekopiowane z normalnego lora, mimo że gra tak naprawdę ma dosyć mało z normalnego lora. Research. O, co tu w sumie jest? Aha, tu są te kody. No to jak te kody rabatowe? To tutaj macie... To... Tutaj patrzcie, macie kody rabatowe. Nie, nie, nie zrobię teraz sponsora, ale rabat, bo jestem zbyt małym youtuberem. Macie szczęście. Albo pecha. No więc mamy tutaj... Nie jestem tego pewien, ale wydaje mi się, że sprawdzamy tylko... Pamiętajcie, jak macie tutaj, to sprawdzamy tylko te kody, które... Sprawdzamy tylko te kody, które jakby są źle położone. Czyli ten, ten. Do sprawdzenia mamy ten, ten. I... Tak, z tej strony tak naprawdę wszystkie. Sprawdzamy najpierw 8, 5. Dobra, najpierw sprawdzamy 8, 5, 8, 5. Aha, nie działa. Teraz 1, 2, 3, 5. 3, 4, 2, 9. Aha, okej. Jest git, jest git. A jest dosyć fast. Dobra, teraz idziemy znowu przez wenty. Halo? Szczególnie nie Robloxowe gry, bo jedyne gry chyba, w których widziałem wenty poza tą, to jest ten. Jest. Aha, zazwyczaj jest działa. A, myślałem, że zawsze jest jest. Aha. No.
Też nie działa, wiecie co? Może trzeba z caps lockiem. Trzeba się... Tak, musiałem się wydrzeć, bo inaczej nie działało. Ale i tak to odebrało jako małe y, więc jakby ta gra jest troszkę zepsuta. Aha, i tu się otworzy klapa, co nie? Aha, w ogóle jest nawet... W ogóle ciekawe, że w tej grze nawet taka klapa ma animację. Widzicie, jakie to jest dopracowane? Wy byście takiej gry nie stworzyli. Byście pracowali lata. Stulecia. Lata, stulecia, dziesięciolecia. Byście takiej dopracowanej gry nie stworzyli.